Siemanko, witamy Was w kolejnym wywiadzie Hardriff kropka p l, tym razem z zespołem Serpentia z okazji ich występu na Covenant Fest dwudziestej edycji. Siemanko.
Siema, cześć. Jesteśmy zespół Serpentia, Ivy.
Damian.
Kuba?
Słuchajcie, yy, do line-upu tego festiwalu dołączyliście stosunkowo późno tak naprawdę, zastępując wypadnięte Nomads. Jak to było? Trzeba było się jakoś strasznie szybko zbierać z decyzją?
Nie, zaproponowano nam granie i chcieliśmy zagrać. Lubimy takie granie, wiesz, z różnymi, z różnymi zespołami, z, niekoniecznie z naszego stylu. Ostatnio graliśmy z D J-ami dubstepowymi, zawsze to dla nas jest fajniej niż grać na przykład typowo typówkę, wiesz, w stylu Death Black, także też lubimy takie grać, ale takie koncerty są dla nas bardzo interesujące.
Razem, słuchajcie, bo to jest też taka ciekawa historia, bo wy właściwie powracacie, powróciliście w zeszłym roku po siedmiu latach takiej trochę nieobecności, jeśli chodzi o nagrania. Yy, czym to było spowodowane tak naprawdę, że przez tyle lat ten materiał się nie pokazał jakiś?
Tak wyszło.
Także dobra, słuchajcie, yy, mieliście okazję przy tym materiale współpracować z Krzysztofem Globiszem. To jest taka ciekawa w sumie, nietypowa sprawa. Powiedzcie mi, czy to już jest zamknięta współpraca, czy te drzwi dalej gdzieś tam do świata teatru są otwarte, czy na jakichś następnych wydawnictwach jesteście w stanie pociągnąć takie projekty?
To znaczy, wiesz, wszystko zależy od e, następnego materiału. E, e, bardzo fajnie się współpracowało z Krzysztofem. E, myślę, że obie strony były bardzo zadowolone efektem finalnym. Natomiast zobaczymy, w jakim kierunku pójdziemy na następnym albumie. Jeśli, jeśli będzie miejsce na, na tego typu rzeczy, to na pewno skorzystamy, bo e, Krzysztof jest jak najbardziej otwarty na taką współpracę. My też, ale to wszystko zależy od następnego materiału, następnej muzyki.
A słuchajcie, w dwa tysiące siódmym zmieniliście chwil-, na chwilę nazwę na Painfields. Czemu?
Owszem. E, <clears throat> mieliśmy nie, nie do końca była jakby sytuacja jasna z naszym poprzednim wy-, wydawcą i tak, no nie wiem, właściwie, właściwie to nie wiedzieliśmy sami, co robimy. E, Painfield był, wydawał nam się nazwą też fajną i tak dalej, jednak w pewnym momencie stwierdziliśmy, że jednak to ten materiał, który robimy, to musi być jednak wydany pod szyldem Serpentia, no bo jest to materiał Serpentii, także został wydany pod szyldem Serpentia. Natomiast w Painfields mieliśmy, na początku był może nawet pomysł na to, żeby, żeby pójść trochę w inną stronę, jednak ciągnęło wilka do lasu i wyszło jak zwykle materiał Serpentii.
Słuchajcie, bo to też było związane bezpośrednio z tym, że zespół się y, przeprowadził do Wielkiej Brytanii, prawda? Na, na trochę czasu.
Owszem,
Czemu?
no wyjechaliśmy tam ze względów zarobkowych tak naprawdę i mm, tak bardzo nam się pod-, spodobała atmosfera w Londynie i w ogóle dużo się nauczyliśmy od różnych innych kultur i ogólnie ten luz, ten rock and roll. Także zostaliśmy dłużej, bo jechaliśmy tam na trzy miesiące, wróciliśmy po siedmiu latach. Taki finał.
Słuchajcie, jedyną osobą, której tutaj zosta- zostawiliście na miejscu, był Pinokio, czyli wasz ówczesny perkusista.
Tak, ale wiesz, jak graliśmy koncerty jakieś yy, w Londynie, no to Pinokio się pakował, pakował naszą flagę, <laughs> która zginęła. Um, no i przylatywał, także nie było z tym jakiegoś, nie było problemów logistycznych. No, przycho-, przy, przyjeżdżał przygotowany na koncerty, wiesz, my byliśmy przygotowani no i wszystko grało, nie?
Historia waszego zespołu właśnie obfituje w różne jakieś takie przeszkody, dziwne, powiedzmy, zwroty akcji. E, trochę też były problemy ze składem, prawda? I jak, co teraz na przykład robicie, żeby utrzymać dobrą atmosferę w kapeli, żeby, żeby, że tak powiem, nikt się nie, nie wysypał nagle?
Tak. Wiesz, um, jesteśmy na tyle inni, to znaczy, wiesz co, z jednej strony Nie, mo-, nie, nie można powiedzieć, wiesz, nigdy o składzie, że będzie trwał przez, przez lata, czy oczywiście chcielibyśmy utrzymać skład, natomiast y, każdy człowiek jest inny, ludzie się muszą poznać, muszą ze sobą spędzić dużo czasu. Niektórym nie odpowiada, niektórych towarzystwo, niektórym nie odpowiada y, nie, inne rzeczy, niektórzy wchodzą na inną drogę życia i tak dalej. I to nie zawsze jest zależne, oczywiście zdarzają się y, niesnaski, ale też czasami po prostu ludzie odchodzą, bo mm, wybierają inną drogę.
Właśnie mieliście takie jedno ważne odejście, Chrysler, tak? Dobrze pamiętam.
Chriser, tak.
Tak.
Chriser, no, y, odszedł, tak. Y, mi się wydaje, że po prostu, wiesz, w pewnym momencie, w pewnym momencie po prostu właśnie wybrał swoją nową drogę, wiesz, y, ożenił się i tak dalej i no i wie-, wiedział, że się nie może poświęcić w stu procentach, także poinformował nas i, i utrzymujemy dalej ze sobą kontakt, jesteśmy przyjaciółmi i tak dalej, wiesz. Żal, żal, że go nie ma, pozdrawiamy go, jeśli by oglądał ten wywiad, natomiast yy, psy wyją, karawana jedzie dalej.
O, dobra, słuchajcie, wróciliście do Polski, a i główną motywacją było właśnie nagranie albumu, z tego co słyszałem.
Tak, jak najbardziej. Cel był taki, żeby, żeby nagrać ten album, żeby zamknąć, zamknąć jakby te właśnie ten rozdział niesnasek tych wszystkich jakichś, tego syfu, który wokół nas się wytworzył. I jednak w jakiś sposób było to też inspirujące, no bo tam przelało się to też na muzykę i ta muzyka, no nie, z jednej strony jest bardzo, mm, powiedzmy, ciężka i tak dalej, ale jest w niej coś takiego, no, złego, bym powiedział. Nie, nie złego względem piekła, czy jest w nim, jest w niej atmosfera morowa, o tak bym powiedział. Także to fajnie w sumie wyszło przy tym, przy okazji taki klimat.
Słuchajcie, ciekawą rzeczą jest to, że was chyba troszeczkę też po części zmusili wasi fani, prawda? I, i znajomi, żebyście wreszcie w końcu taką wypowiedź kiedyś przeczytałem, że, że faktycznie, że już sumienie was gryzło.
Tak, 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 tak. Znaczy wiesz, że ja już też sobie dałem spokój, natomiast wiesz, cis, cis, byliśmy tak ciskani, bo była zrobiona przedprodukcja, parę osób słyszało, podobało im się i jakby naciskali nas, że jednak nie powinniśmy tego zostawić, wiesz, żeby to gdzieś tam leżało zakurzone, żeby, żeby ludzie poznali ten rozdział w naszym, wiesz, w naszej historii, co nie? Natomiast nie mogę też ym, powiedzieć, żeby to był, wiesz, typowy rozdział angielski, bo mimo wszystko jak wróciłem tutaj do Polski, e, musieliśmy ten materiał odświeżyć tutaj z igłą e, i musieliśmy jakby go wykuć na nowo, także on posiada tak samo, wiesz, ten element tego czasu, w którym się znajdujemy teraz.
Słuchajcie, to jest też taka ciekawa rzecz odnośnie tej imprezy. Tutaj jest wiele e, zespołów, które w jakiś sposób powracają e, po powiedzmy cięższym czasie i wy też właściwie no, mieliście troszeczkę takich e, dziwnych właśnie rozjazdów, epizodów. Powiedzcie mi, czy wy czujecie się w tym momencie w jakiś sposób zahartowani, czy faktycznie te doświadczenia was bardzo mocno zmieniły jako, jako zespół, jako muzyków indywidualnie?
Czujemy się przede wszystkim bardzo zadowoleni z tego, że mamy w końcu koncertujący skład, no nie? Te doświadczenia wpłynęły na to, że na pewno będziemy się trzymali siebie. Popracowaliśmy, gramy koncerty, to jest najważniejsze.
A teraz jesteście zdeterminowani, żeby faktycznie to wszystko wypaliło tak, jak miało to grać?
Yy, no tak.
Słuchajcie, a czy wiąże się to z jakimiś konkretnymi planami? Faktycznie, że już na przykład o, wtedy i wtedy trasa, wtedy i wtedy płyta.
Trasę na dwa tysiące trzynasty rok jeszcze, jeszcze planujemy. Natomiast koncerty mamy zaplanowane już na parę miesięcy do przodu, także no są konkrety.
Słuchaj, a jest taka interesująca rzecz, oskarżano was o inspirowanie się Kosakowską, jak się potem okazało niesłusznie, ale za to okazało się, że macie jak gdyby wspólne źródło inspiracji, czyli angelologię.
No.
To jest interesujące.
Znaczy prawdopodobnie chodzi o tego całego siewcę wiatru, tak? Z tego, co sobie przypominam, tak, tak.
Tak, tak.
To kiedyś powiedzmy przeczytaliśmy chyba, nie wiem, czy ja przeczytałem, czy nikt więcej, ale wtedy nie było mnie w składzie, także to są w ogóle bzdurne oskarżenia.
Ale to ponoć, tak wiem, ale to już dawno się rozwiało, bo ponoć to przeczytaliście dopiero właśnie po całej płycie. Chciałem...
Znaczy ja to przeczytałem jakieś e, dziewięć lat temu.
Mhm. Okej, a słuchajcie, a ten temat właśnie taki angelologiczny będzie powracać w ogóle w następnych wydawnictwach? W ogóle jeszcze dalej was to kręci?
W jaki sposób?
Ciężko powiedzieć, zobaczymy. No, taki był wtedy klimat czasu, kiedy to powstawało. No, jeśli klimat, powiedzmy, tego następnego półrocza będzie, będzie taki, że to, to dalej nas będzie inspirować, to pewnie tak.
Mhm.
Jak nie, no to, to ruszymy inne tematy.
Słuchajcie, często, często w wywiadach byliście pytani o inspirację i wtedy ze względu na też charakter muzyki wymienialiście skrajnie różne po prostu zespoły, całe spektrum. Co teraz, jak w tym momencie, co teraz was najbardziej napędza z muzyki, czy w ogóle sztuki w tym konkretnym momencie?
Znaczy ja nie mogę się wypowiadać za cały zespół, no nie?
No to co, ale tutaj mamy trochę zespołu, to się zaraz wypowiedzą.
Także tutaj jasne. Jasne, jasne. No to nie wiem, mnie na pewno napędza nowoczesny metal, ale bez, bez tego całego ruchu dżentowego, to znaczy coś w stylu, nie wiem, Gojira, groove metal, um, nowoczesny black metal, Landlos, Alcest, który tu niedawno też występował. No myślę, że reszta się wypowie za siebie.
No ja lubię mm, stare rzeczy, prawda? Ze starej, ze starej półki, czy to, czy to właśnie grunge'owe, czy, czy to death metalowe, ale muszę powiedzieć, że przy, przy, przy tym, przy tych wszystkich rzeczach, które mam w głowie, to lubię posłuchać sobie jakiegoś starego jazzu, żeby się odstresować, bo jestem cały czas na jakichś obrotach i muszę się po prostu, zamiast brać leków, muszę sobie słuchać spokojnej muzyki. Lubię też sobie posłuchać, mm, nie wiem, spokojne rzeczy ogólnie.
No myślę, że tworząc jakąś nową muzykę, nie powinno się w ogóle zamykać na jakiś jeden konkretny gatunek. No, no, inspirujemy się wieloma rzeczami. Ja na przykład uwielbiam Depeche Mode, Alice in Chains, czy nawet U dwa. Także wiele z tych rzeczy można, myślę, wykorzystać, pisząc jakiś nowy materiał.
Słuchajcie, jestem ciekaw takiej jednej rzeczy właśnie związanej z waszym nowym materiałem, bo wy kiedyś założyliście coś takiego, co się nazywało Recession Records i powiedzcie mi, czy ten label dalej, że tak powiem, jakoś wam służy, czy on jest aktywny? Zamierzacie coś jeszcze działać z nim?
To znaczy Recession Records w tym momencie jest zawieszony ze względów finansowych, natomiast wytwórnia jak najbardziej istnieje, jeśli, jeśli trzeba będzie się nią posłużyć. No to jest to nasza wytwórnia, także będziemy sobie tam coś z nią, przez nią wypuszczać lub nie. No jest to otwarty też temat, wiesz, staramy sobie, staramy się mieć, wiesz, drzwi otwarte i, i przede wszystkim, co jest najważniejsze w naszym zespole, to jest e, wolność artystyczna, czyli robimy dokładnie to, co chcemy robić i jesteśmy panami własnego przeznaczenia. I w, poniekąd ta wytwórnia jest następnym, następnym naszym odgałęzieniem, prawda, i, i daje nam tak samo tą, tą, tą możliwość, że możemy robić dokładnie to, co chcemy zrobić, a nie to, co ktoś nam mówi, czy ktoś nam sugeruje.
Właśnie jeszcze tak na sam koniec chciałem się spytać o tą wolność, którą i daje wytwórnia, i bycie niezależnym zespołem. Mieliście taki epizod z Metal Mindem i właśnie chciałem się spytać, jak to wygląda, czy na przykład gdybyście zrobi, chcieli robić jakieś wznowienia, czy macie prawa autorskie. Wiem, że też z Metal Mindem była kiedyś taka historia, że nie do końca mm, na przykład mogliście jeździć na koncerty w niektóre miejsca, mimo że promocja płyty w miarę tam działała, to z kolei nie było na przykład ofert koncertowych.
To znaczy nie, no wiesz co, nie, nie chcę wchodzić za bardzo w klimat Metal Mindu, bo tak naprawdę w tamtym sztabie, w ówczesnym czasie te dziewczyny, co pracowały i tam może chłopaki też, bardzo były, oni wszyscy byli naprawdę nastawieni na tym, jeśli jak wyszedł nasz debiut Dark Fields of Pain, naprawdę wspomagali nas, no z tymi koncertami już było gorzej. Natomiast Metal Mind w nas nie, jako, też jakby nie próbował nam nic sugerować albo mówić. Mi się wydaje, że po prostu y, gdzieś tam byliśmy w ich katalogu i po prostu może mieli większe zespoły, które, na którymi się skupiali i może tam była większa ingerencja. My właściwie <laughs> robiliśmy zawsze to, co, to, co chcieliśmy. Y, minusem na pewno był ten brak tych koncertów, bo jak jednak płyta wychodzi, ludziom się podoba i tak dalej, to, powi- to powinna jakaś tam firma wyciągnąć rękę, a nie prosić, żeby, żebyśmy głosowali sami na siebie, co, co tak się właściwie wydarzyło.
Tak, słyszałem o takim epizodzie.
<laughs> Co było właściwie żenujące, no bo jak można na siebie głosować? Można powiedzieć otwarcie, że mam na takie rzeczy wyjebane.
Dobra, słuchajcie, a jeszcze taka os- ostatnie, ostatnie, ostatnie pytanie, czy ten label i właśnie ta wasza niezależność gwarantuje wam taką możliwość, że w razie czego mógłbyś, moglibyście też pomóc jakiejś mniejszej kapeli, e, zainwestować w kogoś e, też, gdyby oczywiście pojawiły się możliwości finansowe, bo już mówiłeś, że tutaj na razie jeszcze trochę, ale...
Wiesz co, na, na dzień dzisiejszy nie chciałbym się obarczać yy, do, dodatkowymi, prawda, obowiązkami, bo prawda, jeśli z kimś podpisujesz papiery, no to ja będąc też, yy, prawda, muzykiem, yy, wiem, co, co mi nie odpowiadało i sam nie chciałbym też ludzi jakby zniechęcać do siebie, prawda, to wolałbym jednak poprowadzić jedną rzecz, a dobrze, a jeśli, a jeśli powiedzmy sytuacja by się, jeśli by się okazało, że byłem takim geniuszem, że otworzyłem drugi Earache czy Centrum Media i będę miał pieniądze i pasję do tego, no to chętnie bym pomógł, no, ale na dzień dzisiejszy no, no nie ma takich możliwości, prawda? Jest parę zespołów, które słyszałem i które grają bardzo fajnie, a, a żal naprawdę słyszeć, że też nie mogą podpisać kontraktu, no ale no na dzień dzisiejszy Recession Records jest przeznaczony do Serpentii i możliwe do jakichś projektów ubocznych naszych, jeśli wiesz, zobaczymy, jak będzie wyglądać przyszłość.
Dobra, dzięki w takim razie za wywiad i dzięki wam, że nas oglądaliście. Zespół Serpentia, Covenant dwudziesta edycja.
Wielkie dzięki, trzymajcie się.
Cześć, jesteśmy zespołem estradowym o dźwięcznej nazwie Serpentia. Przed wami prawdopodobnie ukaże się niedługo wywiad z nami, także zostańcie z nami i sprawdzajcie hardriff kropka p l.
Pozdrawiamy.